Życie dla krasnala bywa bajką. Na śniadanie jada złote jajko. Posypuje soli kryształkami, solniczką zdobioną diamentami. Popił wodą najlepszego sortu i zakąsił kawałeczkiem tortu. Faktem wciąż omija ludzką jawność, ale krasnal cierpi na niestrawność. Zjadłby se płatki owsiane z mlekiem, ale on nie jest zwykłym człowiekiem, bo krasnal siedzi se na bogactwie, które zdobył na wielkim cwaniactwie. Słucha więc, gdy mu coś w brzuchu burczy, coś się tam przekręca, no i kurczy. Ale w razie dyskretnej ochoty to ma pod fotelem sedes złoty. Więc dlatego se spokojnie siedzi, wszystkie telewizje świata śledzi. Radość, bo złoto idzie do góry i to nie wiadomo po raz który. Złota w jaskini ma zatrzęsienie, dla zdrowia ma to duże znaczenie, bo złoto ma być antyseptyczne. To opinie są farmaceutyczne. Lunch jest czarownicą, cichodajką. Ona srebrne, a on złote jajko. Jemu jajko nigdy się nie znudzi. Wysysa je przez słomkę wprost do buzi. Nieopodal jest krasnala wioska, a tam często każda zdrowa nioska jest karmiona rybą ze szpinakiem.
Zakrapianym najdroższym koniakiem. Niektóre jedzą też kukurydzę. Ja kukurydzą się raczej brzydzę. Niestety jest modyfikowana i wygląda tak jak pozłacana. A ślimakom rosną złote rogi, no i strasznie im się pocą nogi. Zostawiają ślad na trotuarze, że cały trotuar aż się marze. Dzięki pracowitym tym krasnalom góry nasze nam się nie zawalą. Złoto jest podstawą tego świata, czym cieszymy się przez długie lata. Świat bez krasnali straci proporcje i mniejsze będą jedzenia porcje. I jest ryzyko, że bez krasnali cały piękny świat nam się zawali.